Hej, cześć, siemano, z tej strony WolFio i chcę wam powiedzieć, że... No tak, chciałem was przeprosić, że nie wrzucałem odcinków od pan ponad, kurde, nie wiem, od ponad dwudziestu sześciu dni, prawie miesiąc czasu, bo wiecie, Sylwester i takie tam, święta, nie święta. Ja wiem, przez większość czasu byłem w Polsce i chcę wam życzyć, tu jest bodajże już trzeci odcinek z serii The Sims. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, Yuri się wprowadził się do Yumi.
Busanazart. Ukinagim.
Ty, a jakby ją teraz zaprosić do swojego domu i żeby mieszkała ze mną, po dołączenie do rodziny. Wprowadzka razem, okej. Ty, a co jakby ja przeprowadziłem się do niej? Przeprowadziłem się do Yumi, do o wiele lepszego domku się przeprowadziłem. Także teraz zastanówcie się, co zrobić z tą Yumi.
Shibi. Chabina.
Wziąć ją do jakiejś pracy, czy na razie ona będzie na takim utrzymaniu aktorskim?
Dobry plan.
Ebony Flurba.
Dobra, co mamy tutaj do ciekawego do wybrania? Aha, The Orbs.
Oh, that was weird. <gasps> What, what, what is that?
That's my new mug.
No, that.
Oh, yeah, that's the hob.
Trzeci poziom umiejętności komediowych. Dobra, jak widzicie, jak teraz widzimy, wbiliśmy umiejętności komediowych na poziomie czwartym i widzimy się później. Yuri, ty gotować nie umiesz. Eee, the fuck? W liście miałeś zapisane, kurwa, co masz gotować? Wiem, że tego chcecie, ale dobra, to nie jest na razie na odpowiednim.
What the fuck?
Dodaj oferty przejścia. O, dodaj oferty, ty. Dobra, oferty dodaj. Gdzie ty jesteś? Aha, na przesłuchaniu teraz. Aha, zapomniałem, że on ma, miał ten przesłuchanie.
Many unbearable hours later.
Idź. Dać mi zadajcie, jak macie pomysł na Yumi, żeby gdzieś ona pracowała. Dajcie mi znać. Tutaj mamy co? Jakie mamy tutaj pracę? Aktywa, doktora, naukowca, aktora, e, artystka sceniczna, astronautka, autorka, bizneswoman, górę techniki, kuchmistrzyni, malarka, ogrodniczka, to raczej nie, sportowiec, tajna agentka, twórczyni stylu, wolny strzelec, barista, opiekunka, pracowniczka fast foodu, pracowniczka fizyczna, sklepu, sim-influencer, streamer gier, czy złota rączka. Bo jak się zdecydujecie, na którą z tych prac ma ona pójść, to na tą pracę ona pójdzie. Bo ona nie będzie miała raczej już wyboru, żeby się sama nie utrzymywać. Jezu, myślałem, że to się zaczyna palić, kurwa, nie? Ile mamy już minut? trzydzieści siedem minut odcinka. A ja jeszcze nie, jeszcze nie poszłem grać aktora. No co ty się zastanawiasz nad fryzurą? Co to?
Kwambu. Ah. Lang Kuya.
Jak mam nie. To jest jakiś żart.
Shimani Noba. Ab ya Shimani.
Co ty znowu robisz, człowieku?
Aluk.
Zadbaj o siebie. Dobra, zobaczymy, co w ciebie tam przebiorą.
Yibs, uh-huh.
Dobra, ja myślę, że to w samych majtkach jest, ale nieważne. Dobra, zacznijmy od tego. Bycie ryzykownie.
Huh. Uh, no, Spone! Oh, oh. Ooh.
Odegraj dowcip.
Bombufa! Yibs! Zoli Bombo! Zoli Boof! Plarga Ufa! Whiffaloy! Yibs? Huh? Huh? Bombufa! Whew.
Poważnie?
Rinkasuna, Rinkasuna.
Z nim, kurwa?
Of Nubu!
Oh.
Lalur!
Ha ha ha.
Mwah.
Oh, Nubu.
Yabarumanza!
Yibsy Duwa.
Vubanushnu!
Yibs Duwa.
Huh.
Ha ha.
Bakishla Naumbo!
What? What? Uh,
Mm. Mm. Mm.
Przypominam, że występ będzie na srebrno, kurwa, chociaż. A tak to gówno zrobiłem.
Meanwhile.
I rachunki muszę opłacić. Opłacić rachunki tysiąc, no tyle, tyle ile dostałem. Który poziom? Ale jak wy macie pomysł, że, gdzie by Yumi mogłaby pracować, to piszcie w komentarzach. I, i, i najwięcej właśnie polubię w tym, od tego komentarza będzie, pójdzie ona do pracy. Zastanówcie się nad jej pracą, jak zobaczycie jak najwięcej polubień pod, jej, pod tym komentarzem, to ona pójdzie do tej pracy. Z czasem po czasem, ale pójdzie.
Tamplin Trivna Absum.
Pondo.
Yumi, ty mnie tak nie chwal. Na wichura. Czemu ona jest ona w ciąży?
Hmm.
Za godzinę zaczyna. Idź na to przesłuchanie, gościu, bo się spóźniłeś piętnaście minut. trzydzieści. Czekaj, moment. Zakończenie sukcesem. Yuri, twój występ na przesłuchaniu został oceniony pozytywnie. Zachęcający komentarz. Przygotuj się na występ muzyczny w towarzystwie kowbojów.
Ah, ha ha ha.
Cowboy. Kiedy? Czwartek o dziewiątej.
Ah.
No to dobra. Mamy godzinę dwadzieścia minut samego materiału. Dobra, to ja w tym miejscu będę kończył. Do zobaczenia w nowym odcinku. Do zobaczenia, cześć.